No to już nie możemy doczekać się tego zapowiedzianego pojedynku. Mamy nadzieję, że Jacek szybko dojdzie do siebie. Jacku, łączę się z tobą w bólu. Dwie gipsowe ręce, a przed nami kolejny pojedynek HFO 11 w CRS Bielany w Warszawie. Walka w kategorii wagowej 77 kg. Do narożnika niebieskiego zapraszam 26-letniego reprezentanta KO Gym Wrocław, mierzący 187 cm wzrostu, ważący 76 kg i 600 gramów, z zawodowym rekordem 2 wygrane i 0 porażek. Przed KO Gym Wrocław. A jego przeciwnikiem będzie 25-latek, mierzący 182 cm wzrostu, ważący 77 kg i 400 gramów, z zawodowym rekordem 4 wygrane i 2 porażki. Z Kickboxing Klub Poprawa, Tomasz Przybylski! I oto w ringu Tomasz Przybylski!
Sędzią ringowym tego starcia Maciej Bajtel.
No i obaj panowie gotowi na ringową wojnę. Tomasz Przybylski, Kickboxing Klub Poprawa i Maciej Karpiński, KO Gym Wrocław, 26 i 25-latek. Karpiński do tego pojedynku trenował m.in. w Serbii u trenera Miszy Bacułowa. No i jak sam opowiadał, tam naprawdę były ostre sparingi, które przygotują go na dzisiejszą ringową wojnę. Ciekawa postać Karpiński, bo on 10 lat grał w piłkę ręczną i kickboxing zaczął tak na dobrą sprawę trenować na studiach, a na co dzień jest analitykiem do spraw IT z językiem niemieckim w korporacji, bo znakomicie mówi po niemiecku Karpiński. Z kolei jego rywal Tomasz Przybylski, trenowany przez Radosława Radomskiego i Jerzego Radomskiego, ma za sobą również karierę w boksie olimpijskim. Na koncie m.in. brązowy medal akademickich Mistrzostw Polski z 2018 roku. No i zaraz przekonamy się, co zaoferują nam panowie już w pełni kickbokserskiej rywalizacji.
No ja będąc w wieku nastoletnim przeczesywałem czeluści internetu swego czasu, aby przekonać się, który styl jest najskuteczniejszy, a więc wpisywałem taekwondo kontra karate, kickboxing kontra muay thai. No i tutaj mamy taką oldschoolową konfrontację, bowiem Karpiński jest to zawodnik muay thai, natomiast Przybylski reprezentuje full contact, a więc ten styl, który Marek Piotrowski obecny dzisiaj na sali. No i tutaj oczywiście nie będzie żadną tajemnicą, że Karpiński będzie starał się właśnie w ten sposób rozstrzygnąć pojedynek. Kopnięcia, kolana, a więc coś, co cechuje boks tajski. Natomiast Przybylski, który dysponuje bardzo dobrym boksem, który jeszcze w grudniu zdobył Puchar Polski w Kaliszu w full kontakcie. No będzie chciał właśnie przede wszystkim rękami rozstrzygnąć tę konfrontację na swoją korzyść.
No, chce Karpiński okopać nogę Przybylskiego, lewą nogę. No i wiara, wiara w to, że któreś kolano przyniesie skutek, ale odpowiada Przybylski wysokim kopnięciem. Obaj zaczynają w takim agresywnym absolutnie tonie. Chcą po prostu fizycznie przełamać, dać znak jakości swojego no, mocnego męskiego kickboxingu.
No, zresztą taką właśnie konfrontacją Muay Thai z full kontaktem była walka Marka Piotrowskiego z Robem Kamanem, a więc no, mamy taki wehikuł czasu delikatny dzisiaj na Bielanach, natomiast też nie zmienia się tutaj plan obu zawodników. Stara się złapać gdzieś na kontrę Karpiński, nieco wyższy od swojego przeciwnika, ale kopnięcia, nogi, to jest klucz do zwycięstwa dla zawodnika, dla podopiecznego Bartka Batry.
Widziałem Karpińskiego kilka godzin przed rozpoczęciem gali. Widać było no, wielką ekscytację i taka niemożność oczekiwania na pojedynek.
No i widzimy, środek ringu jest dla Karpińskiego. Przybylski stara się od czasu do czasu rzucić wyzwanie. Trafił teraz jednym z ciosów. Zaczyna lewą ręką, zaznaczył jeszcze drugi raz i potem wszedł z prawą Przybylski.
Szukał prawego overhandu Przybylski, odpowiedział natychmiast Karpiński. Jest frontalne kopnięcie. Znowu jest ten prawy na górę, który jednak dostrzega póki co Karpiński. Głośny doping dla Przybylskiego, który z całą pewnością jeszcze dodatkowo go mobilizuje, uskrzydla. No ale trzeba bronić się przed frontalnymi kopnięciami rywala.
Szukał tam złapania klinczu Karpiński i kolana, ale zrezygnował z tamtej akcji. Oczywiście kończy akcję niskim kopnięciem. Cały czas też wysoko podniesione ręce, stara się jak najbardziej szczelną gardę mieć Karpiński. Natomiast Przybylski, wiemy też, że nie są mu obce starty na zasadach K1. 4 walki do tej pory w tym zestawie zasad, w tym ostatnia w październiku zeszłego roku w Kleszczowie, w Sol Parku z Emilem Chorążewiczem. Tam naprawdę bardzo z dobrej strony zaprezentował się podopieczny trenera Radosława Radomskiego. Zresztą ja to chyba mogę powiedzieć, trener Radomski i trener Batra mały zakład tu między sobą przeprowadzili, oczywiście poza jakimikolwiek systemami, który podopieczny okaże się lepszy.
Miałem wrażenie, że w trakcie trwania tej pierwszej rundy oni obaj w sumie solidarnie wchodzili na coraz wyższe obroty. Aż było szkoda, że ta pierwsza runda się zakończyła, ale jeżeli podtrzymają taką tendencję, tendencję właśnie rozpędzania się, to myślę, że kolejne 6 minut akcji przyniesie nam naprawdę znakomitą rozrywkę, bo dobrze ogląda się ten pojedynek.
No, zacieramy ręce i czekamy na drugą rundę. Zresztą jeśli chodzi o ostatnie starty Karpińskiego, on ma właściwie dwie walki zawodowe na koncie, dwie w zeszłym roku. Najpierw zadebiutował w klubie Bank we Warszawie, pokonał Emila Chorążewicza, a potem na gali Steadfast pokonał bardzo doświadczonego Patryka Kermita Małeckiego. Także niepokonany Karpiński, jeśli chodzi o zawodowe walki. Zobaczymy, czy dzisiaj podtrzyma tę serię.
No, rozjechała się nieco noga Karpińskiego, gdzieś tam źle stanął. Lewym prostym z kolei pracuje Przybylski, lewą ręką odpowiada również teraz świetna wymiana.
O!
Tutaj absolutnie nie ma przebacz, jest parcie do konfrontacji z obu stron, nie ma punktowania, nie ma myślenia, że aby dotrwać do decyzji jakoś to będzie i wygram na punkty. Nie ma takiej opcji. Tutaj jest bitka, bitka, jeszcze raz bitka.
No wojska wyjechały, ciężki sprzęt na tym polu minowym. Czekamy, kiedy eksploduje bomba i czy jeden z nich zdoła takie trzęsienie ringu przetrwać. No cały czas te frontalne kopnięcia, to jest to, czego trzyma się Karpiński. Zmienia również pozycję, to też potrafi. No piękny teraz prawy podbródkowy wsadzony przez Karpińskiego. Natychmiast z kolei Przybylski uruchamia nogi, uruchamia prawą rękę. Ładnie rozbił teraz gardę Karpińskiego Przybylski. Najpierw rozbija lewą ręką, potem wciska, wkłada ten prawy. I o korpusie również pamiętamy.
I też pamięta o kolanach Przybylski. Kolana to było też coś, co dało mu zwycięstwo z Emilem Chorążewiczem. Tam spodziewaliśmy się troszkę innej walki, a zaskoczył nas bardzo pozytywnie pod tym kątem Przybylski.
Ależ obaj mają w sobie zawziętość i przygotowanie fizyczne, bo by cały czas kopać, bić, trzeba mieć naprawdę niesamowite zdrowie.
Świetny prawy!
Wydaje się, że zepchnął teraz do obrony Karpińskiego, ale chwilę później sam stracił równowagę Tomasz Przybylski.
Tak, gruchnął o matę podopieczny trenera Radomskiego, ale wydaje mi się, że tutaj powoli zaczyna osiągać przewagę. Trafił teraz prawym z góry bitym Tomasz Przybylski.
Prawy z góry. Nie umie wyłączyć tej prawej ręki Karpiński, bo u Przybylskiego lewa ręka służy tylko do tego, by zrobić sobie miejsce pod prawy. Dlatego Karpiński teraz chce nieco osłabić nogi i szuka tych niskich kopnięć. No, lewa noga jest naprawdę mocno okopana Tomasza Przybylskiego. Ale cały czas ma siłę skakać, ma siłę pląsać tutaj w ringu Przybylski.
Trafił teraz lewym sierpem, wstrzelił się w odpowiedni moment, kiedy garda Karpińskiego była opuszczona.
No wymęczy mu tę nogę absolutnie Karpiński.
No i teraz pytanie, kto pierwszy pęknie? Czy nie wytrzyma noga Przybylskiego, czy też jednak podwójna garda Karpińskiego?
No na pewno nogi Karpińskiego nie są tak wymęczone.
Musisz wygrać tą rundę. Fake, akcja, kopiesz, rozumiesz?
Słuchamy.
Ciągle do przodu, ty jesteś pierwszy. Nie stój, nie stój, okej? Ty się poruszasz, do przodu. Napierdalaj.
Rozumiesz? Trzecią rundę musisz to samo. Serducho do końca pokazać i to wygrać, tak? Nie przejmuj się tutaj grą. Nie zostawaj tylko z gardą do tyłu.
No a więc w narożniku Przybylskiego komunikat jest taki, że musisz wygrać trzecią rundę. Absolutnie to jest dla ciebie starcie decydujące. Z kolei trener Batra zwraca uwagę Karpińskiemu, by ten nawet na sekundę nie stanął, by cały czas no, był jak ten czołg, nieustannie w sposób niestrudzony, jadący do przodu. Szykuje się doprawdy ekscytująca trzecia runda. No mamy na wyciągnięcie ręki tych zawodników. No i tak cały czas patrzę na tę lewą nogę Przybylskiego. Czy ona dźwignie jeszcze 3 minuty tego morderczego pojedynku? Chyba dźwignie, bo ruszyli natychmiast.
No, trzeba pamiętać, że noga od wewnętrznej strony jest dużo bardziej ukrwiona, dużo bardziej podatna na kopnięcia, a wewnętrznymi low kickami bardzo mocno rozbił Karpiński także nogę wykroczną rywala.
Ależ teraz zdetonował kombinację lewy-prawy Przybylski. Twardy Karpiński jednak nie zatrzymuje się.
Świetny cios na tułów, także zakończona kombinacja niskim kopnięciem przez Przybylskiego. Jeszcze jedna bardzo podobna akcja.
No nie zapominajmy, to jest kategoria 77 kg. To są naprawdę panowie, którzy potrafią przyłożyć. Spóźnił się teraz z tą akcją Przybylski. Trzy ciosy i kopnięcie. To jest strategia Przybylskiego.
No trochę Karpiński jakby pasywny w trzeciej rundzie, teraz dopiero latające kolano, ale mówił trener Batra, nie stój, cały czas w ruchu. Na razie to moim zdaniem nie do końca wychodzi.
Front.
Dobrze zastopował Karpiński rywala. Fronty tak, to jest absolutnie rzecz, która cechuje styl Karpińskiego. I szuka, szuka miejsca Przybylski. Przybylski z low kickiem. Teraz dobry lewy, celny, a chociaż niezbyt mocny.
Szuka znowu latającego kolana Karpiński. Lewy sierpowy zablokowany.
Trafił prawym, próbuje odpowiadać Karpiński ciosami na tułów, teraz z akcją rozkręca się najpierw Przybylski, potem Karpiński, jeszcze Brazilian kicka, więc kopnięcie na głowę z ominięciem gardy.
A i teraz była próba naprawdę zuchwała Karpińskiego.
Już tutaj panowie nie szczędzą sobie kopnięć. Obaj z low kickami bardzo mocnymi. Próbuje Karpiński przejąć inicjatywę. Wchodzi z podwójną gardą w rywala. Dobre kolano w klinczu. Jeszcze jedno kolano. No, wydaje mi się, że mógł odczuć to Przybylski, ale on sobie nic z tego nie robi. Od razu cała kombinacja z low kickiem. I jeszcze jedna z lowem. Dynamiczniejszy bardziej jest Przybylski w ostatniej rundzie.
No jestem pełen uznania, bo oni tworzą tutaj naprawdę niezwykły spektakl. Lewy high kick, ale wyczuł to wszystko Przybylski. No to jest pokaz brutalności. Kolano jeszcze Karpińskiego. Próba takiego Supermana, ale trochę w połowie chyba zrezygnował z tego.
Końcówka jeszcze, zacieramy ręce na ostatnie sekundy. Co zobaczymy? Obrotówka przestrzelona na głowę Karpińskiego. Teraz Przybylski jeszcze z ostatnią akcją, ale to do Karpińskiego należało ostatnie słowo w tym pojedynku, przynajmniej ostatnia kombinacja.
Wspaniały pojedynek Tomasza Przybylskiego i Macieja Karpińskiego. Wielkie brawa i słowa uznania dla tych wojowników, bo to była rywalizacja toczona w absolutnie wojowniczym, wyniszczającym stylu. No widzimy, jak zmęczony wrócił Karpiński do narożnika. Przybylski ma totalnie okopaną lewą nogę. Myślę, że jutro nie będzie w stanie chodzić, nie będzie w stanie wstać z pełną przyjemnością do konsumpcji śniadania.
Tak, właśnie, przepraszam, noga okopana z obu stron u Przybylskiego, także no będzie problem chyba nawet z wchodzeniem po schodach.
No, śniadanie do łóżka będzie musiało być zaserwowane. To jest właśnie Przybylski. Ta kombinacja lewy-prawy, która zupełnie nie wzruszyła rywala, przecież to była dobra akcja. No to jest kandydatura absolutnie do najlepszej walki tej gali.
Bardzo proszę wszystkich o opuszczenie ringu, zostają tylko zawodnicy.
No proszę, mamy dogrywkę. Ależ to będzie teraz krwawe żniwo. No obaj są wymęczeni, wyniszczeni, a sędziowie nie byli w stanie wskazać lepszego. Niespecjalnie się im dziwię. Zobaczymy jeszcze 3 minuty walki.
Ostatnie wskazówki od trenerów i zacieramy ręce po raz kolejny.
No w żołnierskich słowach trener Batra jeszcze tutaj zmobilizował Karpińskiego.
Ciepło, duszno na hali CRS na warszawskich Bielanach, a na ringu czysty ogień. Niesamowite trzy rundy pojedynku Karpińskiego i Przybylskiego.
No chciałem powiedzieć, jaka szkoda, że to się kończy po trzeciej rundzie, a okazuje się, że to nie koniec, że jeszcze 3 minuty zadecydują o tym, który z nich zwycięży.
Od low kicków zaczął Karpiński, tutaj trochę śliska mata ringu, ale już kontynuujemy. Lewy, prawy low kick albo trzy ciosy i low kick ze strony Przybylskiego. Robi to, co robił wcześniej. Bardzo dobrze to funkcjonowało w rundzie numer 3, ale z drugiej strony kopnięcia i kolana Karpińskiego.
No obaj byli potwornie wymęczeni tym pojedynkiem i nagle znowu musieli nastawić swoją głowę, swoją mentalność na kontynuowanie tej wojny. Tak jakby nieco wigoru odzyskał Karpiński.
Wydaje mi się, że to kilkadziesiąt sekund przerwy było dla niego zbawienne. Tak jak mówisz, odzyskał świeżość. Teraz bardzo dobra akcja low kick i potem lewy, krótki lewy sierp na wstecznym. Teraz dobry kolejny lewy. Trafił prawym sierpem Przybylski. No, z Wielkopolski słyszymy, dosyć duża liczba kibiców przyjechała, aby wspierać Tomasza Przybylskiego. No, czy poniosą go w ostatnich 3 minutach w rundzie dodatkowej?
No to się musi już rozstrzygnąć w tym starciu. Zostało 80 sekund do końca. Karpiński poprzez lewy prosty. Tak jakby Przybylski jeszcze nie wszedł na te mordercze obroty.
Takie wrażenie mam, jakby trochę został w narożniku Tomek Przybylski. Teraz znowu złapany na cios sierpowy zawodnik z Wielkopolski.
No mówił Daniel o tym zakładzie trenerskim, te narożniki w sposób niesamowity tutaj energią plują niemalże w kierunku swoich zawodników.
Tak, stawki nie zdradzę, natomiast podejrzewam, że gdzieś z tyłu głowy obaj mają tą ustaloną sumę, a ich zawodnicy ostatnie 30 sekund w ringu.
Obaj stawiają teraz na mocne kopnięcia. Wchodzi Przybylski, szuka lewego sierpa. Tak, Karpiński, gdy będzie blisko, to poszuka kolana na korpus.
Ale w czwartej rundzie większość ataków Przybylskiego jest wyłapywana na rękawice przez Maćka Karpińskiego, który też zaczął nogami po raz kolejny w tej walce pracować. No i czekamy już tylko na decyzję.
Obaj trenerzy przekonani o zwycięstwie. Wystrzelili jak z procy, jak z katapulty w momencie, gdy usłyszeliśmy gong kończący już definitywnie ten pojedynek. Za moment poznamy zwycięzcę. Melduje się już między linami Adrian Walczyk.
Zapraszam zawodników do sędziego ringowego. Trzy rundy nie dały nam rozstrzygnięcia. Potrzebna była ekstra runda, która też nie daje rozstrzygnięcia. Ten pojedynek kończy się remisem. A więc panowie Łukaszu Czarnowski, Łukaszu Pławecki, rewanż jest do zrobienia.
No proszę, 4 rundy i też bez rozstrzygnięcia. Mamy remis w pojedynku Przybylskiego z Karpińskim. Mamy sytuację nierozwiązaną i z całą pewnością będzie trzeba po prostu doprowadzić do drugiej konfrontacji tych wojowników.
No aż przypomina się walka z 2019 roku, bodajże z Jasła między Bartkiem Domalikiem a Mateuszem Kubiszynem. Tam też cztery rundy niesamowitej wojny i również remis. No miejmy nadzieję, że tutaj zobaczymy prędko rewanż.
Tutaj te głosy, te punkty się rozbiły.
No prosta robota na pewno dla organizatorów Łukasza Czarnowskiego, Łukasza Pławeckiego, bo mają gotową historię, mają gotową powiedziałbym, gwarancję tego, że w kolejnym pojedynku znowu będzie bardzo gorąco w ringu pomiędzy Przybylskim i Karpińskim. Potem jest pełen szacunek, pełne uznanie. Widzimy, że tu nie ma mowy o jakiejś niepotrzebnej złej krwi. Po prostu była twarda męska bijatyka, bo momentami to była bijatyka. No dobrze, Maciej Barszczak teraz będzie rozstrzygał ten konflikt werdyktu Tomasza Przybylskiego z Maciejem Karpińskim.
O nie, nie, panowie, nie podejmuję się rozstrzygnięć w tej kwestii, bo to były cztery rundy, cztery rundy wojny i werdyktu nadal brak. Ja chcę zacząć tę rozmowę od pytania o twoje nogi, bo są dosyć mocno okopane. Martwili się nasi komentatorzy o ich stany. Jak to wygląda, Tomku?
No, z nogami wszystko w porządku. Podczas walki taka adrenalina, że nie czuć tych kopnięć.
Wasz odbiór tej walki, czy ten werdykt, właściwie no, brak werdyktu, ten remis, to jest sprawiedliwy wynik.
Myślę, że walka była bardzo wyrównana. Mogłoby pójść w dwie strony minimalną przewagą, czy dla Macieja, czy dla mnie, także rozważam, że myślę, że ten rewanż, myślę, że ten wynik jest okej, sprawiedliwy.
Maćku, to twoja ocena. No i słyszymy, padło już słowo rewanż. Myślę, że nieprzypadkowo.
Nie no, to jest chyba oczywiste, jest walka remisowa, zwycięzca miał wziąć udział w turnieju, więc tylko rewanż może to rozstrzygnąć, kto weźmie w nim udział. Z mojej strony mogę tylko powiedzieć to, że ja podczas walki zawsze negatywnie określam siebie, więc według mnie, nie wiem, musi to ktoś obejrzeć z boku i on takim na chłodno to określić. Według mnie ciężko stwierdzić, ale na pewno bardzo wyrównana walka, świetna wojna, super doświadczenie dla mnie. Zróbmy to po raz drugi.
No myślę, że dzisiaj po powrocie trzeba będzie, nie wiem, na taśmę pewnie nie rejestrujecie, ale gdzieś tam z dekodera wyciągnąć i rzucić sobie okiem, jak to wygląda. Tomek, będziesz patrzył?
Na spokojnie usiąść, przeanalizować całą walkę. Teraz tak na gorąco ciężko coś stwierdzić.
Maciek, rewanż jak najszybciej z twojej perspektywy?
No, oczywiście, nie ma problemu. Nie.
Dziękuję wam bardzo, panowie, drodzy państwo. No życzymy sobie więcej takich walk, zatem z niecierpliwością czekamy na rewanż po tej walce.
Słyszeliśmy, my też.